A w samej stolicy Czech, czyli w Pradze, czeka nas bardzo wakacyjny, również z nazwy, festiwal Letni Letna. Odbywa się już od 22 lat, tak, od 22 lat i trwa nie jeden, nie dwa, ale aż 3 tygodnie. W tym czasie człowiek w sumie zdąży już zapomnieć o tym, jak wygląda w ogóle rzeczywistość i to brzmi bardzo kusząco, biorąc pod uwagę wszystko to, co się dzieje dookoła. Wieczorne pokazy, spektakle w ciągu dnia, warsztaty, strefa relaksu, a większość wydarzeń tak jak lubimy najbardziej, czyli za darmo. Oczywiście, że nie jestem w stanie powiedzieć o wszystkim, co się będzie działo przez 3 tygodnie sierpnia, ale do zobaczenia na pewno będzie i to jest coś, od czego mi się oczy zaświeciły i Wam zaświecą się właśnie w tej chwili, czyli słynna grupa Seven Fingers. I grupa przyjeżdża z swoją wersją Romea i Julii. Przeniosą ją w świat sportowej sceny, co mi się bardzo podoba, z akrobatyką w doskonałym, bo przecież Seven Fingers wydaniu. Rodziny Capuletich i Montekich stają się drużynami przeciwników, a oglądający to nie tylko publiczność, ale też kibice jednej z drużyn. Kto zwycięży? Dowiecie się podczas festiwalu. Nikt, przecież główne postacie umierają.